Buongiorno. Marka Ferrari to od dekad skojarzenie z motorsportem, hardkorowymi bolidami, samochodami supersportowymi, natomiast tym modelem weszła dla siebie na obszar do tej pory, można powiedzieć, no niezagospodarowany. Natomiast zrobiła to po swojemu. Mamy tutaj oczywiście wolno ssące V dwanaście, mamy napęd na cztery koła oraz cztery siedzenia. Natomiast tym, co wywołało największe zamieszanie na całym świecie, było oczywiście to, że mamy tutaj też cztery drzwi. Jest to pierwsze auto z Maranello wyposażone w cztery drzwi. Poznajcie Ferrari Purosangue, czyli w wolnym tłumaczeniu Ferrari czystej krwi. Ferrari stworzyło pierwszy raz taki samochód, z którego można przy maksymalnych osiągach ponad siedmiuset koni korzystać na co dzień, ponieważ właśnie mamy ten napęd na cztery koła, mamy no pełną użyteczność, tak, tego, żeby, żeby z tyłu po prostu wygodnie sobie wsiąść. I wiemy też od klientów, którzy po prostu mówią, że z auta korzystają faktycznie na co dzień, wożąc dzieci na tylnym fotelu, w fotelikach. Mamy tutaj oczywiście isofixy, także wszystko jest przygotowane do tego, żeby z tego samochodu korzystać jako daily. Tak jak już wspomniałem, Ferrari poszło na całość w przypadku Purosangue, ponieważ zamontowało tutaj najcenniejszy ze swoich silników, czyli Tipo F sto czterdzieści. Jest to silnik, który znamy już właściwie od Ferrari Enzo, który potem był montowany w różnych iteracjach w kolejnych dwunastocylindrowych samochodach Ferrari. Tutaj o tyle jest to ciekawa jednostka, ciekawa jest ta modyfikacja, ponieważ po to, żeby auto jeszcze lepiej spełniało swoją rolę jako daily, zmieniono nieco charakterystykę tego silnika i już przy dwóch tysiącach obrotów osiąga ponad pięćset niutonometrów, co właśnie ma powodować, że w takiej co-, co-, codziennej jeździe jest dużo przyjemniejszy. Co też ciekawe, Michał, jak możesz pokazać, silnik jest zamontowany za przednią osią, oczywiście dla lepszego rozłożenia mas, więc mówimy tutaj o, o zamontowaniu tego silnika centralnie z przodu. A co jest już naprawdę nie lada ciekawostką, to to, że mimo, że mamy, mówimy o samochodzie czterodrzwiowym, mamy tutaj układ transaxle, czyli silnik zamontowany z przodu, natomiast skrzy-, skrzynia biegów zamontowana jest z tyłu. Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku sam prezes Ferrari powiedział o tym, że takie auto z konikiem na masce nigdy nie powstanie. Natomiast słuchajcie, no przez dziesięć piętnaście ostatnich lat potrzeby rynku, potrzeby klientów właśnie poszły w taką stronę. Ludzie chcieli mieć auto, do któ-, którym mogliby jeździć cały rok, z napędem na cztery koła, do, do którego wygodnie wsiada się na tylne siedzenia. No i Ferrari nie mogło po prostu pozostać obojętnym na to.
Długo natomiast inżynierowie z Maranello mówili, że nie skonstruują takiego samochodu, dopóki auto o wyższym prześwicie nie będzie mogło jeździć tak, jak to przystało na Ferrari. No i przełom nastąpił, kiedy firma Multimatic stworzyła zawieszenie, które właśnie jest, no można powiedzieć, debiutowało w tym samochodzie. Zawieszenie korzystające z czterdziestoośmiowoltowej architektury, zawieszenie wyposażone w cztery niezależne od siebie silniki elektryczne zamontowane przy każdym z kół, które w sposób, no, na poziomie milisekund reaguje na wszelkiego rodzaju przechyły, na nurkowanie przy przyspieszaniu czy hamowaniu, które właśnie dzięki temu w tym samochodzie prawie nie występują. Kolejnym z elementów, który można powiedzieć czyni ten samochód niemal wyczynowym autem, jest przeszczepiona z osiemset dwanaście Competizione oś skrętna, co powoduje, że mamy wszystkie koła skrętne. Wiecie, jak to działa. Tylne koła skręcają się w przeciwnym kierunku do kół przednich przy wyższych prędkościach, dzięki czemu auto lepiej się prowadzi. Oczywiście mamy tutaj węglowo-ceramiczny układ hamulcowy z Brembo, ogromne tarcze, prawie czterysta milimetrowe. Mamy tutaj jeszcze najnowszej generacji A B S Evo, który debiutował w dwa dziewięć sześć G T B. Także można powiedzieć, że tutaj są wszelkie składniki, które powodują, że tym autem można, poza tym, że jeździć wygodnie, można też jeździć bardzo szybko. Ferrari od zawsze stawiało na niepowtarzalny design, który musiał z uwagi na wysokie osiągi tych samochodów iść w parze z aerodynamiką. I tak tutaj mamy na przykład, słuchajcie, dzięki sprytnemu ukształtowaniu tej tylnej lotki nie jest potrzebna zupełnie tylna wycieraczka. Podobnie tutaj jest ciekawe rozwiązanie. Zobaczcie, te wielkie nadkola tak naprawdę są, tutaj mają takie szczeliny, gdzie zasysane jest zimne powietrze do chłodzenia hamulców. Podobnie ma się sytuacja oczywiście z przodu. Tutaj tymi kanałami też prowadzone jest powietrze, co jest oczywiście no, nie bez znaczenia przy tym, że auto rozpędza się do ponad trzystu na godzinę, a spełnia to też dodatkową funkcję, ponieważ mam tutaj schowany scenariusz, gdybym czegoś zapomniał. Zanim wsiądziemy do środka, jeszcze słowo o designie, ponieważ zespół kierowany przez Flavio Manzoniego wykonał w tym przypadku naprawdę niesamowitą robotę. Mamy tutaj bryłę samochodu, którą no, nie sposób pomylić z czymkolwiek innym spotykanym na drodze. dwadzieścia dwa z przodu, dwadzieścia trzy z tyłu cale, więc ogromne opony. Przód nawiązujący do Ferrari S F dziewięćdziesiąt, z tyłu znajdziemy elementy charakterystyczne dla dwa dziewięć sześć G T B, czyli mamy tutaj zachowany język stylistyczny innych modeli Ferrari, natomiast w zupełnie nowej bryle samochodu. Omawiając auto, które może służyć niektórym klientom do codziennej jazdy, nie możemy nie wspomnieć o bagażniku, który mierzy niecałe czterysta osiemdziesiąt litrów. Ma całkiem regularne kształty. I słuchajcie, tak, zdejmujemy sobie tutaj tą półkę. Tutaj jest ta klasyczna e, plakietka, gdzie mamy całą listę wyposażenia tego konkretnego samochodu. Natomiast jak zdejmiemy sobie jeszcze to, poproszę, pokazywałem Wam na początku taki, taki element, który jest oczywiście torbą na narty, która tutaj nam chodzi i tym sposobem możemy się wybrać na narty właśnie Ferrari Purosangue.
No cóż, czas na to, żeby zająć miejsce w środku samochodu i zanim zabiorę Was za kierownicę, no to jeszcze oczywiście to, co jest być może najciekawsze w tym samochodzie, drzwi, tak zwane welcome doors. Zobaczcie, jak one się tutaj szeroko otwierają, jest naprawdę wygodna, wygodnie można zająć miejsce z tyłu. Dla kontekstu mam metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu i zobaczcie, mamy tutaj wygodnie sporo miejsca na, na kolana, sporo miejsca na głowę. No także cóż, zaraz jedziemy. Słuchajcie, jesteśmy za kierownicą. Czas przypomnieć kilka suchych faktów e, dotyczących tego właśnie samochodu. sześć i pół litra pojemności, siedemset dwadzieścia pięć koni osiąganych przy ośmiu tysiącach dwustu pięćdziesięciu obrotów, więc naprawdę silnik kręci się bardzo wysoko. Mamy prędkość ograniczoną elektronicznie, tego dzisiaj nie będziemy sprawdzać, do trzystu dziesięciu kilometrów na godzinę. Mamy trzy przecinek trzy sekundy do setki i mamy dziesięć i pół sekundy do dwustu. Także osiągi godne rzeczywiście auta supersportowego, mimo tego, że właśnie za mną są dwa niezależne, bardzo wygodne, ogrzewane i wentylowane fotele. Podobnie jak oczywiście z przodu. Mamy bardzo bezpośredni układ kierowniczy. Słuchajcie, nawet już lekkie wychylenie, kamera się teraz pewnie będzie bujać, ale, yy, właśnie po prostu no, bezpośredniość jest również godna auta zdecydowanie sportowego. Mamy charakterystyczne dla Ferrari włączniki migaczów. Natomiast to, co jest, tak jak powiedziałem, najważniejsze, to to zawieszenie. Teraz być może tego nie czuć, bo jedziemy po równej jak stół autostradzie. Natomiast już kilka zakrętów pokonanych naprawdę daje poczuć to, że auto się no, właściwie w ogóle nie przechyla. I to jest rzeczywiście, robi to niesamowite wrażenie, bo czujemy, że jedziemy dużym gabarytowo samochodem, natomiast no, oszukuje ono prawa fizyki w sposób, myślę, że do tej pory nieznany. Mieliśmy już też okazję przejechania przez progi zwalniające i przez przejazd kolejowy, no i wtedy też to zawieszenie pokazuje po prostu, na co jest stać, bo tak jak powiedziałem, przy dwudziesto dwu i dwudziestotrzycalowych oponach z tyłu, no jest to właściwie nieodczuwalne, czyli dzieją się tutaj no właściwie cuda. Do odcinki na drugim biegu, słuchajcie, silnik dobrze rozgrzany, można sobie na to pozwolić. Ha! Rewelacja.
Ferrari modelem Purosangue weszło na zupełnie nowe dla siebie obszary rynkowe i już teraz można stwierdzić, że odniosło w tej kwestii pełen sukces. I cóż, wielu z Was pewnie powie, że auto jest kontrowersyjne, ale czy nie o to chodzi, kiedy kupujemy supercara, żeby auto było wyraziste i kontrowersyjne? Z tym pytaniem Was zostawiam. Zachęcam Was do tego, żebyście komentowali. No i przede wszystkim do subskrybowania i klikania dzwoneczka też Was zachęcam. A teraz ciao!